Jest to inicjatywa związana z projektem Młodych Patriotów, czyli cyklem ognisk patriotyzmu i ognisk biesiadnych. Uczcimy dziś pamięć bohaterów walczących o naszą stolicę, o Warszawę, którzy siedemdziesiąt pięć lat temu zerwali się do zrywu i walczyli z okupantem. Będziemy śpiewać pieśni z Powstania Warszawskiego, na przykład Pałacyk Michla, Chłopcy Bagnet na broń, czy tradycyjne pieśni patriotyczne, takie jak Białe Róże bądź Legiony. Prosiłbym wszystkich o powstanie i uroczyste odśpiewanie hymnu państwowego.